Cześć, witajcie, to już czwartek. Zapraszam do naszego wyzwania tygodnia okrągłości. Na dzisiaj przydadzą się małe obciążenia. Ja tu mam około kilowe obciążenie. Nie mam ciężarków, mogą być ciężarki, mogą być butelki z wodą. Tu akurat szklane butelki, żeby też czuć ciężar troszkę więcej. Także zapraszam na matę. Zaczniemy sobie tak od rozgrzewki. Składziemy tutaj nasze obciążenia na barki, łokcie szeroko otwarte i skręcamy się w jedną stronę, w drugą stronę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ściągnięte łopatki, plecy prosto i w jedną, i w drugą stronę, i raz, i dwa. Możemy wzrokiem też śledzić, gdzie idziemy, albo trzymać wzrok w centrum przed siebie. Ok, to mamy na rozruszanie. Potem w prawo, w lewo, czyli taki kick i kick i się skręcam troszeczkę w pasie i wdech, i wydech, wdech, wydech. Oddychaj sobie rytmicznie w swoim tempie, wdech nosem, wydech ustami i przed siebie. I wyciągamy rękę prostą w łokciu i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i 10. Ok. I teraz będzie tak, do góry prawa ręka i lewa. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok. I teraz będzie przed siebie ręce i zginamy w łokciach i raz, dwa, trzy, cztery, łokcie przed siebie w linii prostej, 5, 6, nie obniżamy, na wysokości klatki piersiowej, 7, 8, 9, 10. Zaraz sobie uaktywnimy nasze nogi. Jeszcze będzie tak do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, palce stóp szeroko otwarte, 5, 6, 7, tutaj poczujecie, 8, 9, 10, ok. I teraz będzie tak, prawa ręka w przód i lewa noga w przód, będzie taki kick i raz, i lewa ręka i prawa noga, kick i dwa, i trzy, wydech, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz będzie do boku, prawa ręka i prawa noga i obciągnij palce i lewa ręka i lewa noga. I raz, wydech, 2, 3, 4, 5, 6, 7, możesz uginać lekko kolana i prostować, 8, 9, 10. Jeszcze sobie zrobimy raz, dwa, wydech jest tu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Jeszcze raz tak, nogi szeroko, na szerokości miednicy albo troszkę szerzej i będziemy schodzić, tylko uwaga, plecy prosto. I raz, wydech. Wdech, wydech. I idziemy na skos. I 2, i 3, 4, 5, 6, plecy prosto, 7, wypinaj pośladki w tył, 8, 9, tyle ile możesz to zejść, 10, ok, rozluźniamy i jeszcze może jedno na zakończenie, jeszcze będzie tak i tak i na przemian, nie wiem czy było, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ok, i ostatni, wyciągnij ręce i będziemy tak do siebie zbliżać butelki, łokcie są w linii prostej i otwieramy. I wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i jeszcze, i jeszcze jeden, i jeszcze raz. Ok, odstawiam sobie swoje ciężarki, strzepnij sobie ramiona. I jeszcze taki ruch ramion w jedną, w drugą stronę. Nadgarstki też sobie strzepnij, nogi i wdech, i wydech, i jeszcze raz wdech i wydech. I dzisiaj taka propozycja z ciężarkami. A, mamy 5 minut, także super. Zapraszam jutro, zobaczymy co jutro. Miłego dnia. Pamiętajcie o wyzwaniu Marsz po zdrowie, liczymy kroki. Więcej informacji na stronie www.zdrowocześni.pl i tam w zakładce wyzwanie Marsz po zdrowie. No to wszystkiego dobrego, cześć.